Witajcie w kolejnym odcinku Psychociekawostek. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy wykształcenie uniwersyteckie gwarantuje sukces zawodowy. Z pewnością jest to częsty temat rozważań, szczególnie dla młodych ludzi, którzy stoją przed wyborem drogi zawodowej. Wykształcenie uniwersyteckie może pomóc w osiągnięciu sukcesu zawodowego, ponieważ zapewnia szereg umiejętności i wiedzy, które są niezbędne w wielu dziedzinach pracy. Daje ono również pewną pewność siebie i prestiż, który może ułatwić znalezienie pracy i zdobycie awansu. Jednak wykształcenie to nie jest jedyny czynnik decydujący o sukcesie zawodowym. Doświadczenie jest również bardzo ważne w osiągnięciu sukcesu zawodowego. Często ludzie muszą zdobywać doświadczenie, aby zyskać wiedzę praktyczną i umiejętności, które nie są zawarte w programie nauczania uniwersytetu. Dlatego ważne jest, aby po ukończeniu studiów nie zatrzymywać się na zdobywaniu dyplomu, ale kontynuować naukę i poszukiwać możliwości zdobycia doświadczenia zawodowego. Umiejętności miękkie również odgrywają istotną rolę w sukcesie zawodowym. Umiejętności takie jak komunikacja, przywództwo, umiejętności interpersonalne, organizacja czasu, zarządzanie stresem są niezbędne we współczesnym świecie pracy. Często są one również ważne, tak jak umiejętności techniczne. Budowanie relacji i sieci kontaktów zawodowych również może pomóc w osiągnięciu sukcesu zawodowego. Kontakty te mogą prowadzić do nowych możliwości pracy, a także dawać wsparcie i wskazówki przy podejmowaniu decyzji dotyczących kariery. Warto również zauważyć, że wybór kierunku studiów jest ważny, ale nie decyduje o całej karierze. Często ludzie zmieniają pracę lub karierę w trakcie życia zawodowego, a ich wykształcenie może być tylko jednym z wielu czynników, które wpłynęły na ich decyzję. Podsumowując, wykształcenie uniwersyteckie może pomóc w osiągnięciu sukcesu zawodowego, ale nie jest to jedyny czynnik decydujący o tym, czy osiągniemy zawodową satysfakcję. Ważne jest, aby inwestować w swoje wykształcenie, ale także zdobywać doświadczenie, rozwijać umiejętności miękkie, budować sieci kontaktów i pamiętać, że kariera to długi proces, który wymaga ciągłego rozwoju i adaptacji. Dziękuję za słuchanie i zachęcam do subskrypcji mojego podcastu oraz odwiedzenia mojego bloga pod adresem dkk.hobweek.com. Do usłyszenia.